Five, four, three, two, one.
Hej widzowie, dzisiaj jestem pierwszy raz na tym kanale sam. Dzisiaj pakujemy się razem do Tajlandii, ale przed tym dzisiaj razem ze mną otworzycie ostatnie pudełeczko z mojego kalendarza adwentowego. I jest dzisiaj piętnastego grudnia. Czy jest mi głupio? Mamy misia. Dzisiaj nie ma Jagody przy mnie, ponieważ jak możecie się domyślać, jadę bez niej. Uwielbiam tą czekoladę. Wróciłem do domu z treningu. Jestem cały mokry, dlatego idę teraz się umyć. Jak się umyję, to do was wrócę i będziemy się razem pakować. O! Właśnie się umyłem. Jest godzina czterdzieści po północy już. No patrzcie, mam was na takim statywie. Ten kadr wygląda tak strasznie. Wy pewnie widzicie to już po Wigilii. W teraźniejszości życzę wam wesołych świąt. Nawet nie wiem, czy już szczęśliwego nowego roku. Liczę, że wy mi też. Ale co najważniejsze, jesteśmy już wszyscy po premierze Awatara. Przysięgam, no ja mam ogólnie takie story time z Awatarem, że jak miałem pięć lat, to złamałem nogę. Po złamaniu tej nogi, w ramach tego, że byłem ofiarą losu, dostałem płytę D V D z Awatarem i ja znam Awatara pierwszą część praktycznie na pamięć i strasznie się cieszę na trzecią część. Bez zbędnego gadania idę się pakować. Czuję się jak makówka music, która udowadnia swoim fanom, że coś robi. Ale stwierdziłem, że to po prostu będzie estetyczne. Chciałbym wam się pochwalić, co ze sobą biorę. Nadal zastanawiam się, jaki zrobić taki vibe tego vloga, bo chciałem zrobić taki <laughs> estetyczny wyjazd, ale no ja mniej więcej wyglądam tak, więc jest godzina pierwsza, ja nadal nie jestem spakowany. Witam was w drugim dniu. Wstałem, ogarnąłem się, zjadłem i już spakowałem. Za jakieś dziesięć minut jedziemy. Pokażę wam outfit check. I nigdy jeszcze nie leciałem aż tak długo i bardzo z tego powodu się cieszę. Tajlandia to był mój taki wymarzony kierunek, więc jestem strasznie, strasznie szczęśliwy. Zamówiłem Shein i to Shein mi nie doszło i chyba przyjdzie jakoś jutro lub pojutrze. I chciałem właśnie kupić jedną rzecz do vloga i no nie zdążyłem, więc trochę lipnie. Ja już muszę iść na dół, bo moi rodzice na mnie czekają i żegnam się w końcu z domem. Jest tak zimno, ale dojechałem i edytowałem w trakcie jazdy vloga i tak zobaczyłem, że mam takiego kija w dupie i że muszę się trochę rozluźnić. Jestem dumny, bo zazwyczaj z moimi rodzicami się spóźniamy, a mamy trzy godziny jeszcze, więc fajnie.
Jesteśmy już po odprawie i właśnie jem pierniczki od Jagody. Ja przysięgam, to są najlepsze pierniki, jakie jadłem w życiu, więc jeśli Jagoda się zgodzi, to tutaj macie przepis. Przeszedłem już przez security i nalałem już wodę i w ogóle ja, debil, wziąłem ze sobą do plecaka piankę do twarzy i mi ją wywalili. Elo, to ja ze światów i chciałem wam opowiedzieć, jak minął mi lot, bo w samolocie się do was nie odzywałem. A tu wam pokazywałem, że dostaliśmy koce, poduszki i słuchawki. Lot był lekko opóźniony i wydaje mi się, że ktoś się zżygał tam, bo tak śmierdziało. Ale po godzinie dostaliśmy pierwszy posiłek i szczerze był naprawdę smaczny, jak na to, że był samolotowy. Minus był taki, że przez resztę lotu byłem głodny, bo kolejny posiłek dostaliśmy dopiero pod koniec lotu. Ale szczerze nie odczułem w ogóle tego, że leciliśmy aż jedenaście godzin i leciało mi się naprawdę dobrze. Tutaj chciałem wam pokazać, że już lądowaliśmy. Jeśli chodzi o lotnisko, to byłem bardzo mile zaskoczony, bo było bardzo czysto i bardzo ładnie. Z dziesięciu godzin podróży spałem tylko pół godziny, więc ja jestem nieżywy. Jest tutaj ósma rano i właśnie idę do seven eleven, bo jestem strasznie ciekawy, co tam jest. To widziałem na TikToku. To widziałem na TikToku. To widziałem na TikToku. To jest podobno mega dobre, to też widziałem na TikToku. Ej, i to też widziałem na TikToku, to są glony. I to jeszcze jest ten lava cake, który jest bardzo popularny. Kupuję go chyba teraz. Jednak tego nie kupiłem, ale na pewno to przetestuję, więc możecie oczekiwać testu jedzenia z Tajlandii z seven eleven. Musieliśmy się zregenerować i spaliśmy trzy godziny. Aktualnie idziemy na kolację. Okej. Bardzo mnie zaskoczyło podczas kolacji to, że dosłownie małpy latały po stole i próbowały zabrać ludziom rzeczy. No nie nagrałem tego, bo też nie chciałem wyjmować telefonu. A kelnerzy stali z takimi procami i czekali, żeby je uderzyć po prostu, więc to też było dziwne. Jechaliśmy na pierwszą atrakcję i jest to jezioro Cheow Lan. Woda w tym jeziorze jest podobno bardzo ciepła, więc idziemy się za chwilę w niej kąpać, ale tak się cieszę. Było tak zajebiście. Witam was w Krabi. Przyjechaliśmy niedawno do pokoju i spałem całą drogę, bo mnie strasznie zmuliło po jeziorze, ale już jest git. Przyjechaliśmy do Ibisa i jest bardzo ładnie, mam pokój w ogóle samemu, ale widok z okna. Za chwilę wam pokażę.
Gdybym był sam bez wycieczki tutaj, to na pewno bym tak nie skorzystał, bo pani jest strasznie miła i bardzo mówi tak dużo ciekawostek o Tajlandii. Byłem raz też w Irlandii i w Irlandii też było bardzo fajnie, ze względu na to, że cała wycieczka była zorganizowana. Bardzo się przekonuję do takich wycieczek właśnie organizowanych, bo zazwyczaj jeździmy wszędzie sami. Przez trzy noce mam pokój sam, w końcu odpocznę, a teraz zbieramy się pewnie na miasto, bo jesteśmy w końcu w mieście. Ale jeśli chodzi o jezioro Cheow Lan, z mojej perspektywy, przez to, że samą łódką jechało się chyba godzinę ponad, no przeżyłem to trochę ciężko, ale osoby, które nie mają choroby morskiej, raczej wytrzymały tą podróż bez problemu. Ja bym porównał to jezioro do fiordów w Norwegii. Jeśli ktoś był, to, to było, że to przepiękne miejsca. Tylko że tutaj wszystko było zarośnięte, a tam są takie puste te skały. Powiem szczerze, że bardziej podobało mi się tutaj. Za niedługo oczekuję tutaj czegoś, ale to stay tuned.
Smaczne?
Bardzo trawiaste, bardzo korzenne. Stwierdziliśmy, że ten sok z kokosa smakuje jak sperma. Jak już zauważyliście, jesteśmy na mieście i chciałbym o tym mieście wam trochę opowiedzieć, bo jestem zaskoczony paroma rzeczami. Przede wszystkim jestem zaskoczony ilością stoisk z ziołem. Kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła, to ceny i jakby jak mili są ludzie. Mi się wydawało, że tutaj będzie z uprzejmością ludzi trochę podobnie jak w Turcji, że będą bardziej nachalni, bardziej będą nas tak zapraszać. Właśnie wyszedłem z, nie wiem, setnego seven eleven, w jakim byłem, i nadal jestem pod wrażeniem, ile w seven eleven jest rzeczy, bo to nie jest porównywalne do Żabki ani do, do seven eleven, w jakim byłem w Europie. Tutaj jest dosłownie wszystko i wszystko jest za grosze. To, co wam właśnie pokazałem, to są domy dla duchów Tajów. Przynoszą one szczęście, a one w zamian tego muszą być nakarmione, nawodnione. Dlatego pod tym domem była ta fanta, bo właśnie ten duch miał życzenie, żeby napić się fanty. Zachowanie tych ludzi jest naprawdę urzekające. Chciałbym zrobić coś śmiesznego dla was, ale ja nie mam co zbytnio robić śmiesznego tutaj. Chciałbym was trochę zabawić, ale nie wiem jak. Be. Wszyscy się na mnie patrzą jak na idiotę, ale ja was w stu procentach rozumiem. Takie ciekawostki wam mogę teraz opowiedzieć. Tutaj w Tajlandii wszyscy chcą być wybieleni, bo dla nich y, czystość to właśnie biel. Mam nadzieję, że to nie jest rasistowskie. No ale taka jest prawda. A drugi fun factik to jest taki, że Tajowie ogólnie wierzą w ten buddyzm, ale też druga wiara główna to jest muzułmanizm, dlatego możemy spotkać kobiety na przykład w hijabach. No i co? No i tyle, no na tym się kończy moja wiedza. Jeśli będę się czegoś dowiadywał więcej, to będę wam dawał znać.
Może przyciemnię. Nałożyłem właśnie takie ampułki do włosów, one są z seven eleven i to jest podobno numer jeden. I też polecane były na TikToku. Tylko ja debil je źle nałożyłem. Teraz pewnie nawet nie będzie efektu. Jak dobrze wiecie, zabrali mi na lotnisku moją piankę do mycia twarzy i kupiłem do tego takie coś. Stwierdziłem, że to wyglądało przekonywująco, żebym to kupił. Prosta instrukcja, tak, no macie łatwy. Wszystko napisane. Kupiłem to, po prostu ładnie wyglądało. To jest fajne akurat w tych produktach, że, o, że one są w takich jak owolowo. To znowu ja i wracam na test pad thaia po raz pierwszy, ponieważ był przepyszny i nawet w Polsce nigdy nie jadłem takiego dobrego, a kosztował tylko, uwaga, pięć złotych. A jeśli chodzi o mango sticky rice, to chyba to jest najlepszy deser, jaki miałem w buzi kiedykolwiek. Właśnie idziemy na masaż tajski. Strasznie mnie bolą plecy, bo ta pani po mnie chodziła. Yy, zapłaciłem dwadzieścia pięć złotych. Nigdy nie byłem w Polsce na masażu, więc nawet nie umiałbym porównać. A jeśli chodzi o doświadczenia, pani po mnie chodziła. Pani robiła bardzo, bardzo dziwne pozy, ale takie, no była bardzo wygimnastykowana. Ale overall, jako taki experience, było mega spoko. Była bardzo fajna. Cicho! Muszę się jak najszybciej umyć, bo czuję, że tak śmierdzę tym balsamem, który ta pani mi nałożyła, ale przed tym, jak ja byłem na masażu, to moja mama była w trakcie w seven eleven i kupiła mi takie lejsy o smaku nori. I stwierdziłem, że w końcu coś przetestuję takiego, wiecie, coś innego oprócz pad thaia, no bo pad thai to wiadomo, klasyk. Hmm, nie wiem, czy bardziej czuję ten zapach mojego olejku, czy tych chipsów.
Jak się nawet przypatrzycie, to są zwykłe chipsy solone z dodatkiem nori.
Witam w dniu czwartym bodajże. Tutaj mam nałożone trochę pasty do zębów, która faktycznie podobno wybiela, ponieważ jest ona z y, marihuaną albo z jakimiś ziołami. To coś, co na pewno nie może być sprzedawane w Polsce. Próbuję na razie... Mi to zleciało. Druga próba. O Jezu, jakie to jest niedobre. Trzymamy kciuki, żebym się nie spalił na tym słońcu, jak typowy Polak.
Doszliśmy na samą górę i patrzcie, jakie to jest dziwne.
Bartuś.
Co? Ej, bo oni są prawdziwi, oni są prawdziwi, oni są prawdziwi. Pierwsze, co robię po powrocie do domu, to sprawdzam, czy ci mnisi są prawdziwi. Bo ja go dosłownie tak nagrałem. No pokażę wam. Wszyscy są jacyś... I są tacy creepy. Teraz się boję, że obraziłem go i jest mu przykro przeze mnie. Chociaż on pewnie i tak był tak zblazowany, że nic nie rozumie. Tam były obok nich wentylatory, plus y, mieli zatyczki do uszu. Nie wiem, jeszcze przy nich tak walnąłem mocno w tego gonga. Dojechaliśmy na wyspę Phi Phi. Po prostu chciałem wam oznajmić, że żyję. Jest to piąty dzień. I do jutra. Jest mi strasznie głupio, bo nie odzywałem się do was tyle czasu i nagle wracam ze świątyni, ale później wam wszystko powiem. Czuję, że właśnie zbieram grzybice wszystkich ludzi, którzy tu byli, bo tutaj trzeba być na boso. Dobra, to było jeszcze bardziej ohydne, ale poza stopami jest bardzo ładnie. Nadszedł ten dzień, nadszedł ostatni dzień wyjazdu do Tajlandii. Przez te dwa dni, które nie nagrywałem, bardzo odpocząłem. Byłem na Phi Phi i było bardzo ładnie. Aczkolwiek bardziej podobało mi się w Krabi. Nadal jestem w ogóle w tej świątyni. Pisałem wczoraj i dzisiaj ze studiem, w którym będę dzisiaj robił tatuaż. Nie wiem, czy już powinienem oceniać ten wyjazd, skoro jeszcze się nie skończył, ale są to chyba moje najlepsze wakacje w życiu. Nie zmieniłbym na tym wyjeździe nic. Oprócz siebie. Właśnie dojechaliśmy do ostatniego hotelu. Idziemy do centrum Phuket i z centrum Phuket idziemy do studia. O Jezus, nie mogę się, nie mogę się doczekać, przysięgam. Jestem tak szczęśliwy, ale trochę się stresuję. Cenę, vibe i w ogóle znaczenie raczej wam powiem później. Bardzo dużo to dla mnie znaczy i bardzo się z tego powodu cieszę, że w końcu mi się udało. Spełniam swoje największe marzenie. Weszliśmy do pierwszego seven eleven na Phuket. Muszę wam szczerze powiedzieć, że nie podoba mi się tu, bo ludzie są inni, ludzie są mniej mili, ale to jest okej.
Nie będziemy. Każdy z nas wziął inny smak tosta. Ja wziąłem z serem i szynką, moja mama wzięła z serem, a mój tata wziął z szynką i ze szpinakiem. Nie wiadomo, który to który. To strasznie słodka bułka, ale bardzo dobra. Dostaliśmy to w takich świątecznych opakowaniach. To jest szpinakowo-szynkowe. Nie wiem, czemu nie powiedziałem, że ten tost był tak przepyszny i na drugi dzień też go kupiłem. Na koniec został mój z serem i z szynką. Ja bardzo tęsknię za tostami z Żabki. Chyba one powróciły, ale nie wiem, czy smakują tak samo jak kiedyś. Ale te też są bardzo dobre. Pan powiedział, że mam sobie poradzić i że mam nie narzekać. Boli, widzowie, boli. Ale dam radę. Is it finished? Yes. Yeah! Jezus, od czego zacząć? Bardzo bolało, bardzo bolało, e, ale ja się nastawiałem na ten ból. Słyszałem już wcześniej, że to miejsce jest bolące, więc nastawiałem się na najgorsze. E, no i było najgorzej. Nie był to ból do niewytrzymania. Wszystko trwało ogólnie o wiele dłużej niż myślałem. Ja się spytałem moich rodziców po dwóch znaczkach, czy to już koniec. Mi się wydawało, jakby to trwało wieczność. Myślę, że ta koszulka jest adekwatna. Zagoił mi się już tatuaż, kochani, i chciałbym wam powiedzieć, bo we vlogu nie powiedziałem ceny. Kosztował on trzy tysiące batów, więc tutaj macie przelicznik, a jeśli chodzi o znaczenie, oznacza on rodzinę. Cieszę się, że mam tatuaż związany z moimi rodzicami, bo zawsze chciałem właśnie, żeby ten pierwszy tatuaż był związany z nimi, więc dobrze wyszło. Oglądajcie dalej. Teraz muszę się skupić na tym, że jutro mamy pobudkę o piątej, jedziemy na lotnisko, no i wracam do Polski. Nagrywam z przyczajki, ale dorwałem tego fondanta w końcu. Nie będę was okłamywał, jadłem już go, ale chciałem wam pokazać, jaki on jest płynny w środku. No nie wiem nawet, jak wam to opisać, to jest po prostu cudo. Ja, jest mi tak przykro, że się z tym rozstaję. Serio, jeśli macie jakkolwiek dostęp do tego, to musicie tego spróbować. Przepyszne. Nie przewiduję nic ciekawego na lot, oprócz tego, że zamierzam otworzyć książkę maturalną od polskiego, bo nie otworzyłem jej ani razu na tym wyjeździe. Wierzcie mi na słowo, że otworzę tę książkę. Ja w tym miejscu chciałbym się z wami pożegnać. Dziękuję wam bardzo za tego vloga, że byliście ze mną przez całą tą podróż. Ktoś wszedł do kibla. Widzimy się już za niedługo, bo mamy z Jagodą przygotowane kolejne dla was pomysły, więc do zobaczenia.